Dzień dobry kochani, witajcie w nowym odcinku. Zobaczymy dzisiaj nowości w Massimo Dutti i odpowiem sobie sama chętnie na pytanie, czy warto kupować w tym sklepie. Skąd taka decyzja? Ano to przez Was, bo bardzo często dostaję takie komentarze pod przeglądami z sieciówek, że rzeczy są fatalnej jakości, że powinnam już dawno porzucić kupowanie Mohito, Reserved, Zary i powinnam chodzić do Kosa i do Massimo Dutti, bo tutaj są ubrania dużo lepszej jakości. A ja tego nie robię cały czas. Ja z Massimo Dutti przez tyle lat swojego życia kupiłam tutaj może jedną, może dwie rzeczy, nawet nie pamiętam, co to było. Także zobaczymy, sama jestem bardzo ciekawa, co ciekawego tu znajdę, czy te składy faktycznie będą takie super. No i też zwrócimy uwagę na ceny, no bo za jakość trzeba zapłacić. Czy warto? Zobaczymy. Zapraszam na nowy odcinek. Tutaj na wejściu od razu rozbieram e, manekina niewidzialnego, <laughs> e, bo to jest bardzo fajny trend w tym sezonie, takie welurowe marynarki, spodnie. Bardzo mi się to podoba, chociaż to w ogóle nie jest mój kolor. Jestem ciekawa, jaka tutaj będzie cena versus skład. dwadzieścia procent jedwab, wow! O wow, a jak reszta? Nie mogę znaleźć informacji, no ale mamy jedwab w składzie. I to, moi drodzy, kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Chodźmy na swetry, chodźmy na coś takiego realnego, co ja bym faktycznie... O, ta koszula jest piękna. O wow, w ogóle jaka tkanina. Chciałam zobaczyć coś, co bym realnie chciała sobie po prostu kupić, no bo tego nie kupię, bo to w ogóle nie jest mój kolor. trzysta czterdzieści dziewięć złotych i tutaj mamy liocel? sześćdziesiąt dwa procent to jest odmiana poliestru chyba, nie? To jest sztuczne, czy nie? Możecie, kochani, napisać, bo ja absolutnie nie mam pojęcia, ale mamy też jedwab dwadzieścia trzy procent, piętnaście procent wełna i ona jest naprawdę taka ciepła, jest cienka, ale jest bardzo przyjemna. Dla mnie jest to dopuszczalna granica zapłacenia za coś dobrej jakości. Jeżeli bym tę koszulę miała nosić przez parę lat, to trzysta trzydzieści czy trzysta pięćdziesiąt jest w miarę okej. Jestem ciekawa, czy dla Was ta granica też jest okej, czy to jest jednak za drogo. Napiszcie. Możecie mi też napisać, z czym Wam się kojarzy ta marka Massimo Dutti, bo mi się kojarzy właśnie ze swetrami dobrej jakości i z płaszczami. Dużo osób nosi płaszcze Massimo Dutti. I tutaj mamy cenę pięćset, przepraszam, czterysta siedemdziesiąt dziewięć. O, jak nie pięćset, to żal nie brać. czterysta siedemdziesiąt dziewięć. I skład mamy tutaj wełna pięćdziesiąt osiem procent, poliamid dwadzieścia dwa procent, wiskoza dwadzieścia procent. Naprawdę fajny skład. Więc mimo że on ma dużo wełny, to w ogóle nie drapie, słuchajcie. Możecie mi też napisać, czy do mnie pasuje taki kolor, czy ja tak blado wyglądam. Zobacz, zobacz Halina, tu mamy dziewięćdziesiąt cztery procent wełny i przyzwoita cena jak na tyle wełny, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Taki bazowy sweter w serek, bardzo ładnie wygląda. Do tego taka spódnica szalona. Ostatnio robiłam bardzo podobną stylizację w H and M-ie i bardzo się sobie podobałam, ale w końcu nie kupiłam tych rzeczy, bo nie wiedziałam, czy ja będę to nosić na co dzień, bo ja nie noszę tak, w ogóle rzadko noszę spódnicę i cekiny w codziennych stylizacjach dopiero teraz się u mnie pojawiają po długiej przerwie, bo tak powiem wam, że no dawno nie nosiłam, ale ten sweter zaczynam trochę już tutaj czuć, o co wam chodziło, że czemu tu się nie brać w Massimo Dutti, że można kupić coś z mega składem w miarę przyzwoitej cenie, w miarę. I ja wiem oczywiście, bo też e, dużo dziewczyn mi to pisało. <laughs> Pójdźmy tam do pasma, bo tam jest piękny pasiak. Ja wiem, że można na przykład kupić sobie używane rzeczy Massimo i coś, nie wiem, poszukać na Vinted, na O L X. I ja szukałam na Vinted i jak miałam coś polubione, to to znikało za chwilę. Więc jakby jest duży popyt na te rzeczy. Mi się wydaje, że też chodzi o składy, że dużo ludzi jakby jest świadomych i chce mieć dobre składy. Ja, no okej, ja będę z wami szczera, no ja nie jestem w tej grupie jeszcze, ale na przykład skarpeteczki z kaszmirem to uwielbiam, nie? To mi się w ogóle nie podobało, ale no nie, no ten jest taki szorstki, zimny, cienki, ale ma piękny fason. I pewnie jest twarzowy, bo te paski to zawsze dobrze wyglądają. dwieście czterdzieści dziewięć, słuchajcie, sto procent bawełna. Pani operator zrobiła taką minę, że ja wiem, że ona odłoży kamerę i zaraz będzie chciała przymierzyć. Nie no, naprawdę jest ładny. I w ogóle to wykończenie tutaj jest piękne. Aż mi jest głupio, że ja zawsze wchodziłam do Massimo i było takie, tak rzucałam okiem i wychodziłam. I było takie, Boże, jak to drogo, nie? Że patrzyłam na przykład na płaszcz. A to trzeba od małych rzeczy zaczynać, tańsze. Kup sobie koszuleczkę, nie? Potem sweter, a płaszcz za rok. Taki fajny kardigan. I też na bardziej formalne sytuacje. Myślę, że można na kilka spotkań w takim swetrze wystąpić. I tutaj mamy pięć procent kaszmiru, wełna dziewięćdziesiąt pięć, cena trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale jest jedna rzecz, która może być dla tych osób, które bardzo patrzą na składy i miejsce produkcji, niepokojąca, bo teraz tutaj rzuciłam oko na napis wyprodukowano w Chinach. Jestem ciekawa, czy wszystkie te ubrania są wyprodukowane w Chinach, czy nie, czy ktoś ma wiedzę i czy zwracacie na to uwagę. Ja myślę, że to jest temat y, trudny, bo nie unikniemy tego, że gro rzeczy, które kupujemy, nie tylko ubrań, zostało wyprodukowanych właśnie tam. Dużo ludzi z tym walczy, ale to jest chyba nierówna walka, co?
Jezu, ja nie umiem tak ułożyć. Ej, umiem, zobacz, mogę pracować w Massimo Dutti, umiem ułożyć. Buena, buena. Ale tu jest słaba ekspozycja tych swetrów. O, tak lepiej. Wełna dziewięćdziesiąt dziewięć procent, podszewka pięćdziesiąt procent, wiskoza pięćdziesiąt procent poli, więc skład niezły. sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to kosztuje, ten kolor mi się bardzo podoba, ale teraz powiem wam szczerze i myślę, że ta informacja też wiele osób ucieszy. Takiej marynarki szukałabym w second handzie, gdybym chciała naprawdę wełnianą, jakościową, to ten fason nie jest też jakiś unikatowy, odkrywczy, więc myślę, że coś podobnego można kupić w lumpie. No i super wiadomość jest taka, że jadę niedługo, już mam wpisany w kalendarz z kumpelą na rynek na Przymorzu w Gdańsku, gdzie jest bardzo dużo lumpów. Tam jest bardzo dużo używanych ubrań, więc tam zrobię polowanie i jak coś fajnego kupię, to nagram odcinek i zrobię to dla was, że będę patrzeć na składy, nie? Bo sama jestem ciekawa, no bo jak ja mam kupić kolejny sweter z H and M-u za piętnaście złotych, z piękna jest, z poliestru, to, to wiecie, to żaden deal, nie? Ale już ta sama rzecz z jedwabiem, kaszmirem, wełną, no to już to może być hit. Także zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli takiego odcinka nie będzie, to znaczy, że nic nie znalazłam. trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Bardzo ładne. Bardzo mi się podoba ten zestaw. Dobra, tutaj naprawdę mamy pięćdziesiąt procent poliester z wiskozą, ale te detale, nie? To jest tak ładnie wykonane. Bardzo mi się w ogóle podoba kształt tej bomberki. Cena pięćset siedemdziesiąt dziewięć. I ona się wydaje naprawdę ciepła. Wydaje mi się, że nawet na chłodniejszą jesień będzie fajna. Oczywiście z czapką. Pamiętajcie, żeby czapkę nosić teraz, bo potem wszyscy chodzą przeziębieni i chore zatoki, a czapki nie nosili, więc jakby tutaj nie trzeba być lekarzem, żeby wiedzieć czemu. Płaszcz siedemdziesiąt sześć procent wełny, dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Taki szeroki krój, oversize. Podoba mi się, ale smuci mnie jego ciężar. Jest naprawdę bardzo, bardzo ciężki. No i tysiak za płaszcz. To już jest naprawdę dużo. Wolałabym troszkę dołożyć i kupić sobie na przykład Max Marę, nie? Ale to jestem ja. To jestem ja. A jak wy macie? Dajcie znać. Piękne kolczyki, sto czterdzieści dziewięć i to wiem od mojej kumpeli, że ta biżuteria od nich jest bardzo trwała. Piękne spodnie wełniane, naprawdę piękne. I takie w ogóle takie milusie. Gumka w pasie, więc będą też wygodne. Do ciepłego swetra. Bardzo fajna stylówka, może z tego wyjść. A cena? Ile one kosztują?
trzysta czterdzieści dziewięć.
I te kozaki, słuchajcie. Jak chciałoby się powiedzieć na deser, taka wisienka na torcie. osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładnie wyprofilowane i nie za wysoki obcas. Wydaje mi się, że one bardzo ładnie mogą leżeć na nodze. Ta cholewka jest troszkę szersza.
O, pięknie.
Zobacz, jaki to jest w ogóle słodziak czekoladowy.
Jaki przyjemny w dotyku, wow.
tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt.
O wow. Musi mieć coś tutaj albo alpakę.
siedemdziesiąt dwa wełna, dwadzieścia trzy poliester.
Nie ma w ogóle alpaki?
I podszewka też poliester.
O, to wysoka cena, nie? Jak na taki...
No to... A!
A tu nie ma, a gdzie jest podszewka? Something is no way.
Ale przysięgam, że to jest napisane podszewka, zobacz.
Ej, ale dziwne. Hmm, podszewka widmo. Może to jest płaszcz widmo. Tutaj...
Nie, to jakbym miała wybrać, to bym wolała kupić z Zary, chyba z podszewką, chociaż poliestrem, ale zawsze cieplej, nie?
No jasne. To przed wiatrem chociaż cię chroni. Ten jest piękny, czterysta siedemdziesiąt dziewięć, z kaszmirem pięć procent. Poliamid trzydzieści, wełna trzydzieści, wiskoza trzydzieści. Naprawdę fajny, taki fakturowany. No i żeby nie wiało nudą w moim przeglądzie, to też coś bardziej imprezowego, taka bluzka za trzysta czterdzieści dziewięć. Myślałyśmy na początku, że to jest sukienka, ale nie. To jest bluzka z takimi dość długimi wycięciami. W ogóle ona jest taka dość długa za pośladki, raczej do jakichś obcisłych spodni. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj bardzo fajne odkrycie, taki wiskozowy golfik, sto czterdzieści dziewięć złotych. On jest cienki, ale wydaje się przyjemnie, delikatnie grzejący. I to jest taka rzecz, która mnie kusi, abyśmy wyszli stąd razem. Naprawdę jest bardzo ładny. I zobaczcie, on ma taki prążek i tu jest jeszcze taki granatowy. Tutaj wełna siedemdziesiąt pięć procent, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Naprawdę mi się podoba i ten też rozważam, ale, ale muszę wam coś powiedzieć w tajemnicy. A, jeszcze taka wa- ważna rzecz, nie? Że tutaj dużo rzeczy jest słabo wyeksponowanych. Nie wiem, czy tak jest w każdym salonie Massimo, czy tylko w tym, że na przykład co chwilę coś tu odkrywamy, że te swetry były takie zgięte na pół i dopiero jakoś, nie wiem, przypadkowo na nie, na nie zwróciłam uwagę i okazało się naprawdę piękne. Pani, która tutaj pracuje, jest przemiła, uśmiechnięta i cudowna. Właśnie nam powiedziała, że z okazji Black Week będą promki i jak oglądacie ten film we wtorek, to w środę wieczorem promki zaczynają się w aplikacji. W czwartek stacjonarnie dla osób, które mają wspomnianą apkę, a w piątek już dla wszystkich i będzie dwadzieścia do czterdziestu procent, oczywiście nie na wszystko, więc te sweterki, które mi się podobały, myślę, że ściągnę zaraz aplikację i dodam je do koszyka, no i zobaczymy, czy one się przecenią, ale nawet jak się nie przecenią, to ten golfik wiskozowy i ten szary sweter z kołnierzem mocno rozważam nawet w cenie regularnej. Zwariowałam. osiemset czterdzieści dziewięć, piękne oficerki, a ja nie mam ani jednej pary takich klasyków, mam są jakieś szalone, ale nieważne, odłóżmy to. I powiem wam tak, Jestem mocno zaskoczona i zaniepokojona tym, że wcześniej nie przyjrzałam się tym rzeczom. Jak wpadałam nieraz do Massimo, to oglądałam te rzeczy po łebkach i mnie właśnie zniechęcały ceny. No ale teraz, jak miałam taki czas i przestrzeń na to, żeby przyjrzeć się tym składom, fasonom i przemyśleć ten stosunek jakości do ceny, to niektóre z tych rzeczy naprawdę wypadają bardzo dobrze. Inne dość słabo, tak jak na przykład ten płaszcz bez podszewki za tysiąc trzysta, no dla mnie ta cena jest niezrozumiała, albo były dwa podobne kardigany, jeden był za trzysta, drugi był za pięćset i ten za pięćset miał trzydzieści procent poliestru w składzie, więc nie rozumiem, ale pewnie jakieś tam, wiecie, dodatki czy coś jakby wchodzą w skład tej ceny. Czekam na wasze komentarze, czy wy macie jakieś ulubione rzeczy z Massimo Dutti, czy to kupujecie, czy uważacie tak jak ja, jak dotychczas, że to jest po prostu za drogo. Dajcie znać. Pamiętajcie o subskrypcji, o komentarzu, o łapce w górę i w ogóle pamiętajcie o mnie, myślcie o mnie ciepło, bo ja czuję waszą energię. Pa!